My e, jazdę rowerową po lesie i będziemy jechać prosto, prosto, prosto i zobaczymy, co tam będzie. Więc widzimy się. Albo nie, pojedźmy sobie po prostu. No jedź. Jedź. Co?
Daj.
Ale po co?
No bo ja lepiej to robię.
Ale... O Boże.
Idź, jedź.
Ale ty musisz jechać najpierw.
Aha, no dobra.
Ja pierdzielę.
Ale ty i tak musisz iść pierwszy.
Oj.
Zaczekajcie. Widzowie. Oj.
Witam nas w rozkosznym lesie. Zobacz. Te paskowsko. No. Tutaj taka jest ta kubka, tak nie.
W sumie tego nie widzę, się kamerze. <laughs>
Tutaj, o, tu wiem, tutaj jest taka ścieżka.
Tam.
Możemy tutaj zajechać.
Dobra. To jednak skręcamy. <laughs> Jezu.
Nie.
Co?
Kurde, serio?
My jesteśmy tu, gdzie chyba byliśmy. A nie. To nasz ostatni akurat film z, ze mną, bo ja jadę, wracam do Polski jutro.
Wraca do Polski. Jutro.
Więc muszę...
Dzisiaj zrobimy parę filmów.
Tak, dzisiaj zrobimy takich pięć filmów od razu, nie wiem jakie, ale może to będzie ten pierwszy.
Teraz gdzie idziemy?
Prosto jedź. A nie, tu są jakieś bloki.
A nie, tam jest, e, tam jest moja szkoła.
Tak?
Mhm.
Ja, o tu i tak dużo piasku. Dobra, widzimy się, jak coś znajdziemy.
No dobra, to pa. Siemano, jesteśmy. Na, znaleźliśmy to. <laughs> Chłopie wywalił prawie. Zostawmy tutaj rowery. Nikt nam tu nie ukradnie, spokojnie. Po co będziemy je targać?
Spokojnie będziemy widzieć. Więc no, no idź. O. Dobra. Jesteśmy tak. <laughs> O, to jest pierwsze. Dobra, kameruj. A! I stawiajcie subskrypcję z dzwonkiem. Jeszcze lajka. Pod tym filmem i pod tym kanałem.
Jak wyglądasz?
O, to jest moje ulubione. To jest moje ulubione.
Pijemy. <laughs>
Tutaj pompuję Tutaj się pompuję wodę.
Woody. <laughs> Uuu.
I ta woda tutaj wpływa. Tak.
Dobra, teraz ja.
Pompuj wodę.
To czekaj, trzymaj to wtedy. Tą kamerę. A, to łatwo. Będę ręką.
No dobra, no daj.
Dobra. Muszę jeszcze.
Więcej, pompuj tak.
<laughs> Tu, tu. Później tu. A tu miał być jakiś stawek mały.
Nie, bo to się zatkało. I dlatego nic nie idzie. Jak można widzieć, to tutaj coś zatkało.
Cio. Aha, to nic, dobra. Tam.
Nie, to... Dobra. Idziemy dalej.
Dobra.
Tutaj, jak widać, fajnie jest. No.
Pochodzimy sobie.
Ja pierdzielę.
Już się wywalił, ale ok. Joj, się wywalił. On jest taki słaby w tym.
No zobaczymy. E, najpierw to kameruj.
<laughs> Udało się.
O, brawo.
Tutaj też spróbuję.
Oba.
Patrz. U. Udało się. Opa.
Ja pierdolę.
<laughs> Też spadłem. Ło, to jest fajne. W Holandii wszystko jest fajne. <laughs> Tata!
Łapa.
Tu, tu, tu. O mojej!
Ojej, mysz, mysz.
Dobra, siadaj, ja jestem nauczycielem. Nie ma tak łatwo. A zaczekaj, bo tam siedzi nauczyciel.
Dobra, to daj mi kamerę.
Dzień dobry.
Wywalaliśmy. Dobra.
Otwieram książki na stronie osiemdziesiątej piątej.
Nawet, ale to
Ech. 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 A to?
fajny prank, co nie?
Okej. Kto tu jest? Ła!
Dobra.
Skopa chcesz?
Dobra, teraz idziemy na lianę.
Liana. Tam są? O. Mami? <laughs>
Mamo! Och, wystraszyłem tego. <laughs>
O! Padł, spadła mi kamera prawie. W sumie telefon.
Dobra, to możemy iść po coś innego teraz. O, to to.
Na to. Co to?
I kameruj, i potem na tym.
Dobra.
I tak.
Kto spadnie tam, to najdalej pójdzie. Nie ma. Jedna próba tylko.
O kurde, ale to się gibie.
Giba, giba, moja mama.
Ale tu byłem więcej razy, więc ja czekam, jaka taktyka jest. Ale nie, chyba każdy wie, jaka taktyka. Tarzan!
<gasps>
Nie, żartuję. Nie kameruj ludzi, kiedy nie chcą. Nawet nie wiesz, czy chcą, czy nie.
Już ja tam pokazuję.
Aha. Dobra, drugi level. Patrzcie. O kurde.
Moja babcia lepiej umie.
No kto to mówi? Ten, kto przegra. Oj!
<laughs> Ale się wy, wygibałeś. Wykrzywiłeś.
No, ale fajnie. Żeby to się nie złamało pod moim ciężarem.
Dorian. <laughs> Wiem, co za mina.
Dobra, trzeci level.
Pierwszy, drugi w sumie. <laughs> Potem zaczyna. Tu pierwszy. Tu drugi.
I kto tak umie? Inny na pewno nie.
<laughs> Dobra, spadnij. Już ten film trwa jedenaście minut. Dobra, idę za nim, bo nie wytrzymam.
Nie, nie rób.
<laughs>
Pierwszy level to jest drugi, a ja jestem na trzecim. To pan na razie łatwo, bo tak się mu nie gibie.
Ja... <laughs> Co? Dobra, nie popychajmy się. To się kameruje. Zaraz mi spadnie telefon i będziesz miał. O! Co jest? Pierwszy level.
Level czwarty.
Nie, trzeci.
Jestem na level czwartym.
Trzeci.
Nie?
On nie ma mózgu.
Chłopie mnie liczysz?
Tu, tu, tu.
Pa. Level pierwszy.
Tam ty się nie liczy właśnie. Tam się nie liczy. To jest pine point. <laughs>
Nie chłopie.
O, teraz masz utrudnienie. Bo dziecko skacze. <laughs> Uhu, trampolina. Ty musisz...
On musi dwoma rękami, a ja jedną. Jakoś mi się udaje. Chłop nie umie liczyć.
Dobra, jestem na level.
Czwarty.
Dobra, niech ci będzie.
No. Jezus, chłop też nie ma. Znowu nie ma mózgu. O kurde, o się wystraszyłem. O nie? Du, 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 du. Du, du. Du, du. Du, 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 du. O, wow, moje ręce. Dawaj, spadnij! Spadnij, debilu! Spadnij! Kurde, ja zaraz spadnę. <laughs> Spranti! Crazy.
Przegrał!
Nie, bo ja tylko mogę... Ja mogłem tylko jedną ręką, więc jeszcze ty grasz i później ja. Hmm. trzynaście minut. Szybko.
O kurde.
Piąty. Brawo. <laughs>
O, ale tu uderzyłem wargę. Nie rób, eee, chłop szykuje.
Będę ci Spadnie, spadnie.
Ale jestem na level koniec.
<laughs> Koniec, no. Fajno.
O kurde. O.
Ej. Ej, to kamery uśmiech.
<laughs> No weź. Ja widzę, ja wiem, że...
Ja ci, po, ja ci powiększę zawsze. <laughs> Takie.
No wiem, ale nie powiększaj, bo będą wtedy hejtować, chłopie. Ale nie, pozdrawiam tych widzów, co, co nas wspierają. Że fajni są, nie wyzywają. Nie!
Padł, teraz ja.
Na lewy.
Dobra, stąd.
Nie, stamtąd!
Dlaczego? I tak tutaj jest trudniej.
Tam, tam trzeba zacząć, chłopie.
Dobra, bo oni, oni są inni.
Dobra, niech się będzie. Tyry, tyry, pi, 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 pi.
Wam pokażę.
Igor, pokaż się.
<laughs> Mam uszy. Ło, bym nie stanął na to, bym spadł.
Bardzo dobrze.
No zaraz będę. Ja to trzy, dwie minuty.
I pa, teraz na drugą stronę pójdę. Jestem, widzisz, na drugiej stronie.
Jak ty to zrobiłeś, mogliku mój?
<laughs> Twój?
Nie.
O, patyk spadł! Patyk spadł!
Ja rzuciłeś mi.
<laughs> No dobra. <laughs>
Ja ci nie utrudniałem aż tak.
Dobra, sorry. Ej, ej, sam sobie utrudniasz.
No wiem. I tak zachuś tam sam.
A po prostu sobie trzymam, nic nie robię.
O, ale bym się wywalił. Pierwszy raz jestem, dlatego ci utrudniam. Wiesz, no, odwrócona jest kamera. O, dobra. Level trzeci.
A powiedziałeś, że pierwszy się nie liczy.
No właśnie.
No to...
Jeden, dwa, trzy.
A.
Oj.
Ej.
Even opzij, kijk, schaduw zo. Oh, loslaten! Oh, niet loslaten. <laughs> Sta, wij moeten even los, dan kan die jongen erdoor. Even los. Goed zo, zo ja. Kom, gaan we hierheen. Kan je hier erbij? Hier is hij heel hoog.
Pa, trochę pod... Pod ten. Pod ciemię, żeby było ładniej.
Hej. Sprinter. Moje ręce odpadają.
Co nie bolą.
Tak. Ale i tak już jestem lepszy od ciebie. W ogóle jestem lepszy.
Nieprawda, chłopie, jeszcze ten level.
No. No ty tam gdzieś na środku spadłeś.
No bo kurde oni gibali tym.
No i fajnie.
No nie.
Oni teraz też mnie kiwają. O! Jezus, chłopie.
O to ci też pogibam trochę.
O! Ej, no tak nie robiłem.
Ale oni tak gibali, chłopie.
Jo, na pewno.
No serio. Kurde, o, może.
Tyle. Przetrwa.
A ten level jest bardzo krótki.
Jej. Ile to już trwa?
osiemnaście minut.
Jest!
Nie, jeszcze tam do końca drzewa.
Dobrze.
I dotknij drzewa. Brawo. A brawo, wygrałeś. Kurde, bo oni gibali, to jest nie fair. Dobra, chodź. Dobra, idziemy dalej. Trzymaj. Oj, byś ty w jajco się walnął.
Bo się walnąłem. O nie.
Świeże, robię to, co świeże dla natury.
Patrzcie na to. Zrespiłem się w jakimś miejscu innym.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery. Oj. Coś się chyba nie udało. Jeszcze raz.
Trzy, cztery.
Nie, to trzech razy sztuka.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Wow!
Wow!
Jezu! Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy? Okej.
Tam. Aha.
Okay.
Nie no, super.
Gdzie my w ogóle jesteśmy teraz?
Znam te miejsca, ale nie aż tak.
Ja nie mogę.
Huśtawka.
U. Rowery.
Ławełek.
Łowelek.
Gdzie jest ta huśtawka? Była tutaj kiedyś. Taka fajna huśtawka. Teraz jej nie ma.
Zrespimy się na ławce za... Oj, zaczekaj. Jak się liczy?
Trzy, cztery,
Trzy. Zaczekaj. Trzy.
dwa,
Zaczekaj. Trzy, dwa, jeden, zero.
dwa, jeden.
Gdzie my jesteśmy? Przecież mieliśmy być na ławce, a nie na drewnie. Jeszcze raz. Za trzy, cztery.
Cztery.
Wow, jesteśmy! Ale ładnie.
A dalej się zrobiłem.
Mam lepszą moc. Helikopter, helikopter.
Dobra, to
Co?
teraz ty zaprezentuj, co ty robisz.
Zbudowałem swój bunkier.
<laughs> No na pewno zbudował. On tak kłamie. Nie wiem, żartuję, nie kłamie, ale po prostu nie zrobił. Więc no. No ktoś ci zepsuł. Ciekawe kto. Na pewno nie. O, to jej dom.
Dobra, idziemy do roweru.
Ale trzy, cztery. Wow!
Wow, my nie jesteśmy obok rowerach, ale fajne.
Ale druga pompowarnia. Co jest? Nie ma wody.
Nie ma wody?
Trzymaj.
Jest!
Trzymaj, ja, ja spompuję. Trzymaj, ja spompuję może, co? No trzymaj!
O! No uciekaj!
No chłopie, trzymaj.
Ale śmierdzi ta woda.
Pójście. To bardziej... O, tu bardziej tu leci. Ale leci coś, tak myślę.
Ła.
Dziurki. Leci woda tak mało, ale to nic.
Tu ta woda tutaj leci.
Dobra, idziemy jeszcze pompować, jak on nie umie. To ja mu pokażę, jak się to robi. Daj mi pompować, a nie. Dobra, to ten co robi? Ten se tu gra. Daj, ja ci pokażę, jak się gra.
Pyry, pyry. Bu, słabe. Ja ci pokażę.
Nie.
<laughs> Dobra, chodźmy teraz się teleportować znowu do rowerów. Trzy, cztery.
Nie wywal się. No jak zawsze ja się najlepiej tu typuję.
Dobra, to kończymy ten odcinek. Jak mówiliśmy, trzy, cztery mówię to samo. E, tysiąc subskrypcji i nagrywamy nową muzę.
W sumie muzykę pierwszą.
No, pierwszą muzę. I fema tych wrednych dzieciorów. Dobra, więc pa.
Co? Oj, coś się nie udało.
Więc pa.
Oj, coś się nie udało, to trzech razy sztuka.
Więc pa.